Witajcie moi drodzy, zapraszam Was na film z cyklu Zrób to sam. Dziś pokażę Wam, jak odświeżyć Wasz kosz wiklinowy czy też inne produkty z wikliny. Jak wiemy, o wyroby wiklinowe należy odpowiednio dbać. Warto czyścić je systematycznie, chronić przed deszczem oraz wilgocią, a także zabezpieczać impregnatem. Jeśli nieco przespaliście te kwestie i Wasze produkty z wikliny zmieniły kolor czy też wytarły się, zapraszam Was do oglądania dzisiejszego tutorialu, w którym pokażemy, jak szybko i skutecznie odmienić wygląd Waszych produktów. Mamy tu dzisiaj kosz wiklinowy na rower, który pierwotnie był w kolorze biele kri, czyli nasza wiklina wybielana. Niestety z biegiem lat, z upływem czasu, a także w związku z brakiem zabezpieczenia zmienił nieco odcień. Jak widzicie, kosz zachował jednak swą pierwotną formę i nadaje się bez problemu do użytkowania. Wystarczy kilka kosmetycznych zmian i będzie jak nowy. Zanim przejdziemy do pracy, przedstawiam listę rzeczy, które należy wcześniej przygotować. jeden. Spray, w moim przypadku będzie to kolor biały. dwa. Papier, stare gazety, folia malarska, czy też ułamki kartonów do zabezpieczenia podłoża. trzy. Rękawice i cztery. Szmatka oraz czysta woda. Na początek upewnij się, że miejsce, w którym malujesz, jest dobra wentylacja lub po prostu wykonaj te czynności na zewnątrz. Przed rozpoczęciem prac przeczyść dokładnie swój kosz czy też inny wyrób z wikliny, aby nie pozostały na nim niepotrzebne pyłki i ubrudzenia. Następnie pozostaw kosz do całkowitego wyschnięcia. Zanim przejdziesz do malowania, weź puszkę i mocno wstrząśnij. Maluj swój produkt warstwami, jedna nad drugą, kierując ruch tam i z powrotem. Aby uniknąć zacieków, pamiętaj, aby trzymać puszkę w odpowiedniej odległości od produktu. Jeśli nie wiesz, jaka to ma być odległość, zachęcamy do zapoznania się z informacjami od producenta. Podczas malowania potrząsaj regularnie sprayem. Pamiętaj, że zawsze jest lepiej nałożyć kilka cienkich warstw niż jedną grubą. Jeśli potrzebujesz nałożyć kolejną warstwę, odczekaj, aż pierwsza warstwa wyschnie. Czas schnięcia uzależniony jest od warunków atmosferycznych, wilgotności, temperatury, a także instrukcji od producenta. I tak oto mamy gotowy, odrestaurowany kosz wiklinowy. Te czynności możecie powtórzyć z każdym innym produktem wiklinowym, który wymaga odświeżenia lub gdy po prostu chcecie zmienić jego kolor. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeśli tak, koniecznie zostawcie kciuka w górę. Dziękuję bardzo.